Dziś dowiesz się, co sprawia, że nie jesteś w stanie przebić dwudziestu do trzydziestu tysięcy miesięcznie, tylko ciągle zarabiasz te pięć, dziesięć, może piętnaście tysięcy. I czasem masz dobry miesiąc, zarobisz więcej niż zwykle, ale i tak czujesz, że w kolejnym miesiącu będziesz musiał gonić króliczka, gonić nowych klientów i ciągle zaczynasz od zera. Nie masz stałego przychodu, nie wiesz, ile zarobisz za miesiąc. A klienci płacą ci mało i odchodzą po jednym, po trzech miesiącach. Dlatego dzisiaj pokażę ci cztery błędy, które musisz wyeliminować, żeby to zmienić. Chyba że chcesz być w takim stanie, w jakim jesteś obecny. Ok, więc cztery powody. Pierwsza rzecz. Twoja oferta jest zbyt przeciętna, nie wyróżnia się. I klient, który przychodzi na rozmowę i mówi, muszę się zastanowić, to on mówi to dlatego, bo gdybyś miał fajną ofertę, taką, która do niego trafia, która mówi, o, to jest to, co chcę. Idealnie opisał, jaki mam problem i to, gdzie chcę być. Gdyby klient czuł, że masz zajebistą ofertę, to nie musiałby się nad niczym zastanawiać. A to zastanowię się, to jest to, zobaczę, co proponuje twoja konkurencja. Może ma niższą cenę, może daje lepsze gwarancje. Może w tej samej cenie mogę mieć coś lepszego, bo to brzmi tak średnio, to co proponujesz. Ale większość ludzi nie ma jaj, że tak powiem, żeby ci wprost powiedzieć, więc liczysz na ich decyzję, że się zastanowią i powiedzą, super, działamy. No zwykle tak nie jest. Więc ci, którzy już cię wybierają, to dlatego cię wybierają, bo dajesz lepszą gwarancję albo się opłacasz. Czują, że mogą mniej stracić, więc mało ci płacą. W razie niewypału, no, zwrócisz im pieniądze albo coś w tym stylu. I fajnie, że masz klienta. Jak już go zdobędziesz, oczywiście cieszysz się, ale to, dlaczego nie zostają z tobą na dłużej, jest to jest problem, że nie dowozisz tych wyników. Obiecujesz klientowi super efekty, gwarancje, ale masz słabą ofertę. I prawdopodobnie robisz wszystko sam, nie zatrudniasz nikogo, bo nie masz kasy, żeby kogoś zatrudnić, żeby zrobić coś super, fajną ofertę. Więc robisz wszystko sam i efekty są przeciętne, bo zwykle to jest oferta typu done for you, czyli zrobię za ciebie, ty kliencie nie musisz nic zrobić, więc cała odpowiedzialność jest po mojej stronie i jak coś się nie uda, ty jesteś winny, nie klient, nie twój klient. Więc nikt ci też nie zapłaci oczywiście <laughs> za to, co robisz pięć, dziesięć czy piętnaście tysięcy, no bo taki sam szajs jak ty robi pięćdziesiąt innych osób, dodatkowo w podobny do ciebie sposób. I możesz myśleć, że jesteś wyjątkowy, ale nie jesteś. Wystarczy trochę poszukać, wystarczy kliknąć w kilka reklam na Facebooku czy na Instagramie, takich, które być może ty udostępniasz, a zaraz pojawi ci się pełno reklam twojej konkurencji, którzy mówią to samo. Czasami to są identyczne zdania. Wiem, bo byłem w tamtym miejscu, w którym ty jesteś teraz. Więc jesteś dla swoich klientów kolejnym wyrobnikiem, podwykonawcą, który jest tani, który robi podobne rzeczy, więc nie różnisz się niczym, nie jesteś liderem. Nie jesteś osobą, która jakąś transformację im gwarantuje. Tu robisz podobne rzeczy, więc można ci łatwo zastąpić kimś tańszym.
I fajnie, że napiszą ci ci klienci super opinię, ale skoro tak fajnie im się z tobą działa, to dlaczego nie chcą ci dalej płacić i odchodzą po miesiącu czy po trzech miesiącach? Dlaczego tak jest, skoro jesteś taki zajebisty? No właśnie. Więc robisz podobne rzeczy do wszystkich, nie potrafisz odpowiednio swojej oferty opakować i nie masz kasy na rozwój, reklamy, zatrudnianie. Jak to mniej więcej wygląda? W taki sposób. Czyli masz taką przeciętną usługę, więc musisz być tani, dawać gwarancję, rabaty, no bo nikt ci nie zapłaci za to więcej niż kilka tysięcy złotych. Przez to masz niską konwersję pozysku klienta, no bo masz dużą konkurencję, więc klient albo cię wybierze, albo kogoś tańszego. Nie stać cię na zatrudnianie, na budżety reklamowe, nie masz czasu, bo wszystko robisz sam, nie masz energii, przez to masz przeciętne, słabe wyniki, klienci odchodzą, no i krążysz w takim kole. L T V klienta to jest miesiąc czy trzy miesiące, więc słabo. To powinieneś zrobić, żeby zwiększyć tą wartość w oczach klienta. To się przełoży na wyższą cenę, będziesz mógł brać więcej kasy za to, co robisz, no bo będzie to bardziej wartościowa oferta. Czyli klient nie będzie ci porównywał na równi z tymi pięćdziesięcioma osobami, które robią to samo co ty i mówią to samo co ty, tylko zobaczy, ok, tu jest coś innego, tu nie tylko są reklamy, tu nie tylko jest rozpisanie diety, nie tylko tu jest jakiś tam mentoring, tylko coś więcej, jakaś obietnica konkretna. No i oczywiście, że dobra oferta rozwiąże dziewięćdziesiąt procent wszystkich twoich problemów finansowych. No bo jak teraz z jednego klienta zarabiasz tysiąc czy dwa tysiące, możesz zarobić z jednego klienta piętnaście, no to jest różnica, prawda? To wystarczy ci nawet jeden klient w miesiącu i będzie ok, przetrwasz. Plus skupisz się bardziej na tym, żeby dostarczyć mu fajny efekt, będziesz bardziej zaangażowany, co przełoży się na fajne case studies, które możesz pokazać kolejnym klientom. Profit gwarantowany. Ok, pierwszy krok to jest to, że musisz mieć kompleksową ofertę. I załóżmy, że zajmujesz się dostarczaniem leadów dla jakiejś branży usługowej, dla tatuażystów, dla fryzjerów i tak dalej. I pomimo, że działasz w tej niszy, no to klient codziennie widzi reklamy i treści twojej konkurencji. Rozmawia z nimi, rozgląda się, szuka najlepszej opcji, tak jak każdy z nas. Więc z racji, że większość twojej konkurencji rozwiązuje tylko ten jeden problem w konkretny sposób, czyli ma jeden mechanizm. Zobacz, klient jest tutaj, fryzjer mówi, chciałbym mieć więcej klientów. A ty mówisz, ok, pomogę ci, ale mam tylko jeden mechanizm, czyli zrobię ci reklamę na Facebooku. Tylko w taki sposób ci pomogę. No i on już rozmawiał z twoją konkurencją i mówi, ok, nic ciekawego, chyba że masz jakąś gwarancję, że najwyżej nic nie stracę, jeżeli to jest moje pierwsze podejście. No to wtedy wybierze ciebie. I w tym momencie każdy może robić to, co ty, więc nikt ci nie zapłaci dużej kasy za to. Żeby to zmienić, to musisz dokładnie wiedzieć, jak możesz pomóc twojemu klientowi i zbudować mechanizmy, które pozwolą mu przejść z tego miejsca A do B, czyli w całości zapełnić tą lukę.
I być może znasz te mechanizmy, bo rozmawiasz z tymi ludźmi, wiesz, w czym możesz im pomóc, ale tego nie robisz, bo nie masz przestrzeni, pieniędzy i tak dalej, bo bierzesz za mało. Powiedzmy, że temu fryzjerowi możesz pomóc w taki sposób, że zrobisz mu reklamę, zatrudnisz jakąś osobę, która będzie obdzwaniać ludzi, którzy się na przykład nie pojawili na, no, na tym cięciu włosów. Może jakieś pakiety będziesz w stanie wdrożyć u tego fryzjera, czyli poprawić mu ofertę. Może nauczysz go sprzedawać, może zrobisz mu jakąś fajną promocję taką lokalną w radio, czy jakiś event będzie i on będzie sponsorem tego eventu. Na przykład mój znajomy zrobił coś takiego, gdy były juwenalia, że zrobił sobie takie stoisko, on jest barberem i tam ciął ludzi i to była promocja. I studenci, którzy tam byli na tym święcie i on ściął im włosy za darmo, będą do niego przychodzić. Nie? Coś innego, coś fajnego, coś więcej, wartość. No i tak jak tutaj widzisz, zamiast jednego mechanizmu powinieneś zbudować kilka, takie, które konkretnie klientowi pokażą. Robimy to, to i to i oczywiście zapełnić tą lukę musisz w taki sposób, żeby klient widział roadmapę, czyli co kiedy się zadzieje, jakiś czas transformacji, czyli nie kiedyś tam za pół roku może będziesz miał więcej klientów, tylko dziewięćdziesiąt dni pomogę ci pozyskać dwudziestu klientów za pomocą jakiegoś tam mechanizmu. Oczywiście, że coraz więcej ludzi to mówi i jak oni to mówią, to zwykle mają na myśli reklamy na Facebooku i generowanie leadów, ale to jest jakieś gówno totalne. Wszyscy to robią. Ja to robię dla siebie. Generuję leady. Takie jak teraz tutaj. Tylko że ja pokazuję ci, co ty powinieneś u siebie zmienić. Pokazuję ci, że wiem, co mówię i że mogę ci pomóc. Nie tylko, że zostaw leada i widzimy się na rozmowie, bla, bla, bla. Okej, więc taka dobra oferta musi mieć roadmapę, czyli klient powinien wiedzieć, co kiedy się zadzieje, kiedy się to zakończy, czego konkretnie użyjesz i konkretny efekt, który pomożesz mu osiągnąć. Kluczem jest zrobić taką ofertę, która sprawi, że klienci będą ci chcieli płacić w nieskończoność. Czyli nie, że masz transformację tam dwa miesiące i elo i szukasz nowego, tylko na backstage'u możesz taką backendową ofertę zrobić, która będzie cały czas pomagać klientowi. Na przykładzie, na przykład robisz reklamę na Facebooku w konkretnej niszy, po tych czterech miesiącach nauczysz na przykład klienta, jak może samemu sobie tę kampanię robić, ale z racji, że ty masz więcej klientów, których obsługujesz na bieżąco, to wiesz, jakie kreacje reklamowe, jakie teksty działają i możesz kasować klienta pięćset złotych miesięcznie i mówisz, no to w tym miesiącu zadziałało, w tym i w tym mieście przyniosło takie i takie efekty, więc możesz to u siebie wdrożyć. I on nie będzie musiał przepalać swojego budżetu na testowanie, tylko będzie wiedział, że to konkretnie zadziała u niego. Na przykład. No i wtedy masz co miesiąc od klienta pięćset złotych i L T V się jakby wydłuża, czyli lifetime value, czyli to, ile klient na przestrzeni całej waszej współpracy ci płaci. Drugi błąd to jest to, że masz brak marki osobistej, albo masz markę, która nie buduje zaufania. Nikt cię nie zna, nikt nie wie, co robisz, jak to robisz, dlaczego warto z tobą działać. Dodatkowo ta twoja przeciętna oferta tylko pogłębia brak zaufania. I jedyne, co przekonuje tego klienta, to są gwarancje, bo wiedzą, że nic nie stracą w razie niewypału, no i niska cena. Na rozmowach często przytaczają twoją konkurencję, która jest bardziej znana, a to tylko sprawa, że musisz się bronić, tłumaczyć, dlaczego mają wybrać ciebie.
I to już z, z reguły sugeruje, że, że on ciebie nie wybierze. Tak więc musisz się tłumaczyć, pokazywać opinie, dawać rabaty, gwarancje. A i tak rozmowy zwykle kończą się, muszę się zastanowić. Często nic z tego nie wynika, a ty tylko tracisz swój czas. I jak to zmienić? Jak zrobić markę? Rusz dupę, zacznij nagrywać na YouTubie rolki, pokaż siebie, pokaż coś innego, a nie to samo co wszyscy. Bo czasy, kiedy super zmontowane wideo było na topie, już się skończyły. Ludzie chcą teraz autentyczności. Chcą kogoś, konkretnej osoby, gdzie czują jej energię, czują, czy jest w stanie im pomóc, a nie jakiegoś gościa, który będzie klepał te same rolki co wszyscy na tych samych scenariuszach. Oczywiście niektórzy może lubią takie rzeczy, ale jak masz i chcesz mieć kumatych klientów, no to lepiej pokazać coś autorskiego. Okej. Kolejny problem, błąd to jest to, że masz mało leadów i masz chaotyczne rozmowy. Jak klient do ciebie przychodzi, to słucha, co mówisz, ale z racji, że słyszał już od twojej konkurencji podobne obietnice, to czuje, że nie masz nic wyjątkowego. I mówi, muszę się zastanowić. A ty mówisz okej, i liczysz, że może cię odezwie. Nie masz kontroli nad tą rozmową. Nikt nie mówi ci, że musisz, wiesz, klepać ze skryptu tą rozmowę i zadawać klientowi jakieś durne pytania, na których tak naprawdę nie chcesz znać odpowiedzi, bo to nie o to chodzi. Więc powinieneś popracować nad tym, żeby mieć taki proces sprzedażowy, który sprawi, że klient podczas rozmowy ogłosi swoją decyzję. Dlatego ty nie masz z tyłu głowy później, nie masz takiego stanu zawieszenia, że może klient mi zapłaci, a może w sumie nie. Nie wiem. Nie wiem, co będzie. Nie masz kontroli. Musisz mieć kontrolę. Dodatkowo nie masz pewności siebie i wiedzy, by domknąć tę rozmowę i skłonić klienta do decyzji podczas rozmowy. Może czujesz, że komuś coś wciskasz. No jak masz chujowy produkt, to być może tak jest, że komuś coś wciskasz i czujesz. Więc nie chcesz, żeby klient się określił, a to tak nie powinno być. Bo to klient się do ciebie zgłasza jako do lidera, a lider liduje. E, ok, więc jesteś zdany na łaskę widzimisię klienta, który i tak już się pewnie nie odezwie. I dodatkowo rozmawiasz z ludźmi, którzy przychodzą, o ile przychodzą, bo często się nie pojawiają, bo nie masz follow-upów, nie masz innych sekwencji, to zaraz do tego przejdziemy, ale zgłaszają się do ciebie osoby, które nie rozumieją, jak możesz im pomóc, albo nie mają budżetu, nie są twoimi idealnymi klientami, może są z innej niszy, bo jakoś słabo komunikujesz w swoich reklamach to, komu pomagasz. Więc za każdym razem musisz powtarzać to samo i to samo i to jest męczące, prawda? Czasami od rana widzisz, że masz cztery rozmowy, ale czujesz, że w sumie i tak nikogo nie domkniesz. Nie czujesz, kurde, mam super produkt, domknę dzisiaj trzy deale minimum. Tylko czujesz, fajnie by było kogoś domknąć dziś, fajnie było zarobić trochę. No i to już sprawia, że twój biznes nie działa tak, jak powinien, prawda? Więc tak, marnujesz swój czas na rozmowy z ludźmi, którzy i tak ci nie zapłacą. I wracając do tego, co sprawia, że marnujesz swój czas, to jest to, że robisz wszystko ręcznie. Ręcznie umawiasz spotkania, ręcznie onboardingujesz klientów, ręcznie wysyłasz maile, nie masz systemów, które ogrzewają klientów w tle, które pokazują, co robisz. Na przykład coś takiego jak teraz widzisz, to jest dźwignia, bo ja mogę sobie spać, mogę być na wakacjach, a jak ty zobaczysz to wideo, to ono cały czas może na mnie zarabiać, budować mój autorytet, pokazywać ci wartość i budować zaufanie, że bardziej mi ufasz, bo mówię do ciebie, być, być może to z tobą rezonuje i będziesz chciał mi kiedyś zapłacić. Bo nie robimy tego biznesu po to, żeby nie zarabiać, prawda? Chcemy zarabiać. Powinniśmy mówić o tym, że chcemy zarabiać, ale nie za jakieś gówno, tylko faktycznie dać komuś wartość. Bo wtedy ktoś będzie chciał zapłacić. Więc musisz używać dźwigni, reklamy, content tworzony na Instagramie, na YouTubie. Musisz delegować zadania, musisz robić sobie automatyzację, nagrywać wideo takie jak to. Dzięki temu odłączysz siebie fizycznie od czasu, bo to może działać w nieskończoność. Nawet jakbym umarł, to to by działało, jeżeli ktoś by nie wyłączył tej kampanii reklamowej. I okej. Czwarte, no to nie mierzysz danych, nie wiesz, ile wydajesz, ile zarabiasz, co sprawia, że klient osiąga sukces, ile cię kosztuje pozysk klienta, jak długo klient z tobą zostaje, jakie reklamy działają, a jakie nie. Być może wiesz, jakie działają, no bo masz je włączone, ale nie wiesz, co konkretnie zadziałało. Nie robisz testów. Wszystko się opiera na twoich emocjach, na twoich domysłach. Dlatego twój biznes wygląda jak sinusoida. Raz w górę, raz w dół i ciągle musisz gonić nowych klientów przez te wszystkie błędy. I nawet jak w jednym miesiącu zrobisz więcej niż zwykle, o czym było na początku, no to wiesz, że w kolejnym będzie średnio, ciągle improwizujesz, nie masz stabilności, a twój biznes wygląda właśnie w taki sposób. Więc jeśli te wszystkie problemy brzmią znajomo, to dobrze, bo to oznacza, że mogę ci pomóc. Możemy to zmienić. I możemy to zmienić w cztery miesiące, tak jak widzisz w tytule nad tym wideo. I wyobraź sobie, że działasz z fajnymi klientami, którzy są zaangażowani, którzy chcą z tobą współpracować, nie przez miesiąc czy przez trzy, tylko przez pół roku, przez rok. I ty też jesteś bardziej zaangażowany, bo widzisz, że coś razem budujecie. Że to nie jest tylko takie klepanie tego samego ciągle i ciągle. Wyobraź sobie, że zarabiasz tyle, że możesz pojechać na urlop, możesz się przeprowadzić do Hiszpanii czy do Chorwacji i wiesz, że twój biznes nadal działa. Twoje rozmowy są krótkie, konkretne, bo nie musisz za każdym razem tłumaczyć klientom, kim jesteś, co robisz i dlaczego warto z tobą działać. Twoje rozmowy trwają piętnaście dwadzieścia minut. I najlepsze z tego wszystkiego jest to, że tak naprawdę to, co wdrożymy, sprawi, że nie będziesz musiał za każdym razem pozyskiwać nowych klientów, bo obecni klienci będą chcieli z tobą zostać na dłużej, więc w każdych kilku dniach miesiąca początkowych będziesz miał na koncie pięć, dziesięć, dwadzieścia tysięcy, bo klienci przedłużają, bo widzą, że robisz robotę, że ich biznes czy ich życie się zmienia dzięki tobie. Więc zamiast być w ciągłym trybie walki, skupisz się na skalowaniu, na rozwijaniu marki, na rozwijaniu swojej oferty, masz spokojną głowę, masz przestrzeń na to, żeby spojrzeć, ok, nie muszę walczyć, nie muszę się stresować, co mogę zrobić lepiej, żeby dowieść lepsze efekty swoim klientom? Co mogę zrobić lepiej, żeby był bardziej znany w swojej niszy na przykład. O to chodzi. I to wcale nie wymaga lat pracy, to wszystko jestem w stanie wdrożyć u Ciebie w ciągu najbliższych czterech miesięcy, mówiąc konkretnie, albo mniej, bo z racji, że wymaga to z obu stron pracy, oczywiście nie jest to praca od zera, bo mamy gotowe systemy, które po prostu implementujemy i lekko dostosowujemy do Twojego przypadku. Wiem, że to działa, to nie jest może się uda, ani zobaczymy, co wyjdzie, albo będzie Pan zadowolony. To jest po prostu proces, to są konkretne mechanizmy, które się plug and play wkleja w Twój biznes i one działają. Więc jedyne ryzyko, jakie masz, to jest pozostanie w tym samym miejscu, w którym jesteś teraz.
I oczywiście możesz sobie mówić, no za rok się coś zmieni. No pewnie coś się zmieni, ale mając gotowe rozwiązanie, warto się tym zainteresować, bo nie zajmie ci to rok czy dwóch lat, żeby dojść do tego miejsca, tylko masz konkretne rzeczy, konkretną roadmapę, co kiedy masz zrobić, co kiedy się zadzieje, co musisz konkretnie powiedzieć na tym skrypcie wideo, albo co konkretnie musisz nagrać, jak możesz wdrożyć setera u siebie na Instagramie, jak możesz poprawić swoje rozmowy sprzedażowe i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli chcesz zobaczyć, jak to wszystko wygląda w praktyce, to kliknij poniżej, umów się ze mną na rozmowę. Na tej rozmowie pokażę Ci, co możesz tu i teraz poprawić w swojej ofercie, żeby brać więcej pieniędzy od klientów i dawać im większą wartość u siebie. I to jest tylko trzydzieści minut Twojego czasu, więc jeżeli to, o czym dzisiaj mówiłem, sprawia, że Twój biznes wygląda tak, jak wygląda i czujesz, że tak właśnie jest, no to umów się poniżej ze mną na rozmowę i podczas tej rozmowy pokażę Ci, co możesz zmienić, więc to nie będzie tylko stricte rozmowa sprzedażowa, ale też taka trochę konsultacja. A jeżeli uznasz, że chcesz mi zaufać i chcesz zrobić robotę i za cztery miesiące być w zupełnie innym miejscu, zarabiać więcej i mieć więcej czasu, no to podziałamy wtedy. Więc umów się ze mną na rozmowę i do zobaczenia. Cześć, hej.